Cześć, ja nazywam się Kacper i będę nagrywał kawały i suchary. Dobra, jeśli wam się spodoba, postawcie łapkę w górę, komentujcie, chętnie przyjmę każdy komentarz. Dobra, zostawiam was z moimi sucharami. Cześć! To było suche. <laughs> Bardzo śmieszne. To było jeszcze bardziej suche. <laughs> To było suche jak chleb z Biedronki, powiem wam. <laughs> Mam nadzieję, że ten suchar też wam się podobał. <laughs> Pozdrawiam tego, kto wymyślił ten kawał. Pewnie jakaś Magda. <laughs> Bardzo dobre. Dobra. Ja was zostawiam. Komentujcie, lajkujcie. A za tydzień kolejny odcinek Suchych Sucharków. Cześć!